Dziś towarzyszymy tak zwanym krokodylkom, czyli Inspekcji Transportu Drogowego w akcji, która jest prowadzona na drogach Warmii i Mazur, a dotyczy sprawdzania pojazdów przewożących towary niebezpieczne.
W dniu dzisiejszym inspektorzy transportu drogowego na drogach naszego regionu wykonują zadania z zakresu kontroli przewozu towarów niebezpiecznych. Są to pojazdy, które muszą spełniać szczególne wymagania, szczególnie w zakresie paliw płynnych, tak jak mamy tu do czynienia dzisiaj przykład cysterny. Pojazdy tego typu, będąc zwykłymi użytkownikami ruchu drogowego, dróg publicznych, możemy rozpoznać po tablicach barwy pomarańczowej. W skali działań Wojewódzkiego Inspektoratu Transportu Drogowego w Olsztynie na terenie całego naszego regionu naruszenia stwierdzane przy przewozach drogowych towarów niebezpiecznych stanowią znikomy procent ogółu wszystkich naruszeń. Świadczy to o tym, że zarówno te pojazdy, jak i ci kierowcy stanowią swego rodzaju elitę osób, podmiotów wykonujących przewozy drogowe. Jest to szczególnie pozytywne z tego względu, że tak jak już mówiłem, są to pojazdy, które w przypadku nieprawidłowości mogą sprowadzić na wszystkich uczestników ruchu drogowego powszechne zagrożenie. Badane są jeszcze elementy związane z dodatkowymi kwalifikacjami kierowcy, poświadczającymi, że odbył on odpowiednie szkolenie uprawniające go do przewozu danego towaru niebezpiecznego. Ponadto pojazdy te muszą być dodatkowo wyposażone w niektóre elementy wyposażenia, które nie znajdują się w standardowych pojazdach ciężarowych, jak na przykład dodatkowe gaśnice, kliny pod koła i szereg różnych innych elementów wynikających z tego, jaki towar jest przewożony. Na szczęście nie stwierdzamy najpoważniejszych naruszeń polegających na przykład na przewozie drogowym towaru niebezpiecznego, który w ogóle ze względu na swoje właściwości nie zostałby dopuszczony do tego typu przewozów.
Kierunki. Drugi. Wsteczny poproszę. Dobrze, dzięki.